Dzień dobry, panie kasjerzu. A gdzie jest pan kasjerz?
No, ja jestem tu, a ten, co był wczoraj, to go nie ma, bo go nie ma, jest gdzie indziej.
To on tu nie mieszka.
Jedyne, co tutaj mieszka, to Menel Mietek tam na rogu i parę karaluchów na stole.
A, ja przyjdę jutro.
Nara!
Dzień dobry, panie kasjerzu. Znowu nie ma?
A tego z tego nie ma, bo wziął wolne, no. A ty szybciej tam pracuj.
Jak tyle dni wolnego? Jezu, to ja nie wiem. Przyjdę jutro. O, dzień dobry, panie kasjerzu. Dobrze, że już pan jest, bo chciałem elepety grube, niebieskie, cienkie. Kartą! Dzień dobry. <laughs> Wracam na wolny. Dzień dobry, za paliwo z czwórki będę płacił. Dzień dobry, 210 zł i 37 groszy. Karta, gotówka? Z całym szacunkiem, ale to akurat nie jest pana sprawa, jak będę płacił. <laughs> No może i nie moja, no ale wiedzieć muszę. Kartą, gotówką? Kartą. Super, teraz jeszcze poproszę PIN i możemy zakończyć transakcję. Nie, PIN-u nie podam, bo pan mnie okradnie. Nie okradnę, po prostu musi być wpisany PIN. <laughs> Tak? To ja na zewnątrz zaczekam na policję i w towarzystwie policji sobie to zrobimy. <laughs> Dobra, idź, czekaj, rób co chcesz, ja nie wiem. Dobry. Dzień dobry, w czym mógłbym panu pomóc? A to pan tu pracuje i nie wie? No tak się składa, że jest kilka osób w tym momencie, więc niekoniecznie. Paliwo z czwórki i woda destylowana. Okej. Karta, gotówka? Tak. To karta czy gotówka? Kartą. Dzień dobry, paliwo czwórka. Dzień dobry, 299 zł i 40 groszy. Kartą, gotówką? Kartą. Aha, świetnie, przeszło. Proszę, oto pana paragon. Teraz fakturę mi z tego daj. <laughs> Nie rozumiem. Jak to fakturę? Po prostu, zapłaciłem, chcę fakturę. Z tego paragonu. No ale teraz już nie mogę panu wysłać fakturę, bo już pan zapłacił, a ja dałem paragon. Pójdę z tym do skarbówki. Chcę fakturę. No ale teraz już nie dam rady panu z paragonu wysłać faktury. Musiał pan powiedzieć przed płatnością o tym. No przecież mówiłem. Panie, tu są kamery. Tu widać, że pan nic nie mówił. Ty się tak nie mądruj. Cyrk. Cyrk. Dzień dobry, się będę brał top moich ulubionych papierosów. Nie, proszę, nie rób mi tego. <laughs> Poproszę wieśki i melepety. LD, linki, pinki, cienkie, różowe. Leke sekon. Lajki, strajki. Worze i wojaże. Marlenki. Cześki. I kamenele. Karton. Rysa na bani do końca życia. Dzień dobry, panie kasjerzuniu. Mogę? Papierosy? <laughs> Jakie? Poproszę pomiele. O, pale mały, pal moje. Albo jednak pal swoje.
Pan małe. <laughs> Jedne panele. Panele. No panele chciał. Czy to ci wygląda na sklep z meblami? Skurde stacja paliw. Panele. Panele. Dzień dobry. Czy mogę panu pomóc? Chwila, przez telefon rozmawiam. Nie, nie, nie przeszkadzasz. Jakiś facet mi przeszkadzał. Wiesz co? To ja wpadnę wieczorem, to obgadamy temat tak konkretnie, bo na chwilę obecną to, nie wiem, nie mam, ciężko mi podjąć decyzję. Halo? No cześć, mamo. Nie, mogę. No dobra, to na razie. Papierosy. Mhm. Sekundę, przez telefon rozmawiam. Mhm. Tak. No ale to jest całkowity brak kultury, panie. Papierosy. Mhm. Proszę bardzo, 14,99. A z innym obrazkiem to nie masz? Weno. Niestety muszę pana zmartwić. Skończyły się. Dobry. Zapłacić. Dzień dobry. Ale za co? Setkę mi daj. Setkę. Dobrze, rozumiem, że chce pan zapłacić za setkę. Jaką tą setkę? Obojętnie, byle co, byle jaką. Setkę. Proszę bardzo. Ale nie taką. Czystą mi daj, nie kolorowo. Proszę bardzo. Te, taka to droga. A zimnej i taniej nie macie? To jest najtańsza, jaką mamy. Do dupy taki sklep, nara. Do widzenia. 835 666 777. Patrz teraz. Dzień dobry, w czym mogę panu pomóc? 835 666 777. Nie rozumiem. No dyktuję NIP. 835 666 777. A! <laughs> Mój też panu podyktować? <laughs> A pana to mi po co? No a mi pana po co? No fakturę. O, i teraz mamy jakiś punkt zaczepienia. A za co? Bo mam 8 stanowisk. Za paliwo. Tośmy się dogadali. Jesteś brzydki. Do widzenia. A ja się czuję piękny. Do widzenia.